Króciutkie pytanie do pastora Chojeckiego i do wszystkich protestantów, którzy wierzą w nieutracalność zbawienia, że jak się już zawoła, klepnie formułkę, to już się ma na wieki wieków. Amen, nie można odpaść. Krótkie pytanie. Święty Paweł tym pytaniem, no, jeśli ktoś myśli, to powinien wyciągnąć wniosek. Miażdży mity pastora Chojeckiego. 1 Tymoteusza, 5 rozdział, od 14 wersetu. Chcę zatem, żeby młodsze wychodziły za mąż, rodziły dzieci, były gospodyniami domu, żeby stronie przeciwnej nie dawały sposobności do rzucania po twarzy. 15. Uważajmy na to. Już bowiem niektóre zeszły z drogi prawdy, czyli idą drogą prawdy, schodzą z drogą prawdy, idąc za szatanem. Pytanie, panie pastorze, jeżeli ktoś, święty Paweł pisze, że ktoś idzie, chodzi drogą prawdy, tu mówię o kobietach, i idzie za szatanem, to kiedy człowiek idzie za szatanem, schodząc z drogi prawdy, też ma nieutracalność zbawienia? W tym momencie, kiedy idzie za szatanem? No proszę, odpowiedzcie mi tak czy nie. Krótka odpowiedź bez lania wody. Dla mnie odpowiedź jest króciutka. Nie. Jeżeli ktoś schodzi z drogi prawdy, idzie za szatanem, jest w stanie śmierci, idąc za szatanem, idzie ku potępieniu, nie ku zbawieniu. No ale jaka jest wasza odpowiedź, panie pastorze, drodzy członkowie KNP i wszyscy protestanci wierzący w mity o niemożliwości utracenia zbawienia? To tak. Rozważam sobie Pismo Święte, szykuję się też do wrzutki o Kościele, trochę pod innym kątem. Wpadło mi na to, dzielę się krótkim pytankiem. Jak schodzi z drogi prawdy, więc jest na drodze prawdy, wy mówicie, że to już jest na wieki wieków, amen. I idą za szatanem. No, czy pójście za szatanem jest pójściem ku zbawieniu? Czy w tym momencie też idzie drogą życia wiecznego? No to takie pytanie.